A gdzie ty, a gdzie ja? Gdzie ty, gdzie ja? Gdzie ty, gdzie my? Gdzie my? Gdzie my? Czerwona pełnia niesie moc, oświetla wszystko. W pełni się dopełni, w pełni się dopełni. Pod czerwoną pełnią księżyca serca biją w rytmie obecności. Każda gwiazda śpiewa nasze imiona, my stajemy się jednym światłem. Czerwona pełnia niesie moc, oświetla wszystko. W pełni się dopełni, w pełni się dopełni. Czerwień księżyca maluje noc złotym ogniem. Każdy krok prowadzi przez rozświetlone drogi. Każde spojrzenie odbija się w mojej duszy. Ja jestem innym ty. Czerwona pełnia niesie moc, oświetla wszystko. W pełni się dopełni, w pełni się dopełni. Ziemia tętni energią w rytmie serc. Razem budujemy moc i siłę. Żywy człowiek staje jam jest. Czerwona pełnia niesie moc, oświetla wszystko. W pełni się dopełni, w pełni się dopełni. Pod czerwoną pełnią księżyca serca biją w rytmie obecności. Każda gwiazda śpiewa nasze imiona, my stajemy się jednym w tej chwili. Czerwona pełnia niesie moc, oświetla wszystko. W pełni się dopełni, w pełni się dopełni. Czerwona pełnia rozświetla każdą ścieżkę. Każdy gest jest świętem, każdy uśmiech melodią. Nie ma cieni ani lęku, jest tylko pełnia, jest tylko jamie jest. Czerwona pełnia niesie moc, oświetla wszystko. W pełni się dopełni, w pełni się dopełni.
Pod czerwoną pełnią księżyca serca biją w rytmie obecności. Każda gwiazda śpiewa nasze imiona, my stajemy się jednym w tej chwili. Czerwona pełnia niesie moc, oświetla wszystko. W pełni się dopełni, w pełni się dopełni. Gdy stoimy razem pod czerwonym światłem, wszechświat odbija naszą pełnię i miłość. Dusze nasze radosne, tańczące, rozkwitają w magicznej mocy księżycowej nocy. Czerwona pełnia niesie moc, oświetla wszystko. W pełni się dopełni, w pełni się dopełni. Pod czerwoną pełnią księżyca serca biją w rytmie obecności. Każda gwiazda śpiewa nasze imiona, my stajemy się jednym w tej chwili. Czerwona pełnia niesie moc, oświetla wszystko. W pełni się dopełni, w pełni się dopełni. Pod czerwoną pełnią księżyca serca biją w rytmie obecności. Każda gwiazda śpiewa nasze imiona, a my stajemy się jednym w tej chwili. Czerwona pełnia niesie moc, oświetla wszystko. W pełni się dopełni, w pełni się dopełni. Pod Czerwoną pełnią księżyca serca biją w rytmie obecności. Każda gwiazda śpiewa nasze imiona, my stajemy się jednym w tej chwili. Czerwona pełnia niesie moc, oświetla wszystko. W pełni się dopełni, w pełni się dopełni.